The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of.
Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Witamy Was w kolejnym vlogmasie, drugim vlogmasie w roku 2025. I uwaga, do świąt zostały ile dni? 22 dni. 22 dni do świąt! Woo! Wszyscy się cieszymy, ekscytujemy. Mama już świąteczna, świąteczna dziewczyna, zobaczcie.
Tak, to jest mój świąteczny szlafrok.
Ja mam kolejną parę świątecznych skarpet. Mam nadzieję, że Wy też ubieracie w tym okresie świąteczne skarpety i dołączacie do skarpetkowego challenge'u 24 dni w świątecznych skarpetach. No i jako że w dniu wczorajszym nie wypiłam w końcu tej kawy ze świątecznego kubeczka, mojego ulubionego, który sobie kupiłam w Homli w zeszłym roku, to wypijmy sobie tą kawkę na rozbudzenie, pobudzenie dzisiaj z rana. Wyglądam dzisiaj jak po nieprzespanej nocy. A nockę miałam przespaną, ale jestem jakaś nie do życia dzisiaj. Nie jestem przeziębiona, ani nic, już się właśnie czuję lepiej, ale jestem tak jakaś opuchnięta, taka jakaś, no właśnie, niedorobiona. Masakra. Chciałam wstać o 8 i wstałam o 8:30 się obudziłam, otworzyłam oczy, ale nie umiałam wyjść z łóżka i wyszłam dopiero o 9:00. Masakra. Kawusie ze świątecznego kubeczka. Wypiję również świąteczną z syropem gingerbread. Ogarnęłam już proporcje swojej ulubionej kawy, taką wiecie, no bo każdy, umówmy się, każdy nawet w ekspresie do kawy ma jakąś taką pozycję swoją ulubioną, która mu najbardziej odpowiada, proporcje, ilość mleczka do kawy, do wody i tak dalej. I ja odkryłam ostatnio swoją ulubioną proporcję i po prostu ta pianka wychodzi, ojeju, cudowna. Jest tyle pianki. Kawa jest słodka, ale nie za słodka. Jest dużo mleka, ale czuć tą kawę. Mimo wszystko czuję, że piję kawę, ale jest dużo mleka. No cudowna jest. No i odkąd odkryłam tą proporcję, to ta kawa mi od razu bardziej smakuje i od razu chce się ją pić. Piję sobie kawusię, przeglądam TikToka i powiem wam szczerze, że ja nie wiem, czy hokej ma jakieś wierne fanki, widzki i kibicki. I że wiecie, że są takie regularne, ale nie zdziwiłabym się, gdyby miał. Wiecie, jak wygląda rozgrzewka hokejowa przed meczem?
Jak nie, wpiszcie sobie na TikToka. Content. <laughs> Kevin, wydaje mi się, że chyba możesz zacząć grać w hokeja. <laughs> Możesz się zapisać do drużyny. Z chęcią popatrzę na twoją rozgrzewkę. <laughs> Mamo, chodź, tu wiesz, jak wygląda rozgrzewka hokejowa?
No?
Oglądałaś kiedyś rozgrzewkę hokejową?
Nie wiem. Nie.
Żałuj, że nie chodzimy na hokeja. Tylko wyłączę muzykę. Magic Mike na lodzie. <laughs> Para to.
No nie mogę. <laughs> Kochani, dzieciaki wybierają meble do swojego mieszkanka, a ja weszłam razem z nimi, ponieważ zobaczyłam, że witryny są pełne świątecznych dekoracji. I wiecie co? W Bodzio jest tyle przepięknych figurek, poduszek, kocy, że aż dech zapiera. No zobaczcie, jakie piękne domki, choinki, strojki, poduszki w różnych kolorach. No nie wiem, ale ja jestem zachwycona. Jest tu bajecznie, świątecznie. Piękny dziadek do orzechów, kula przepiękna. Bardzo podoba mi się ta poduszka. Z racji tego, że mam psy, które się lenią, to muszę mieć takie puchate poduszki, takie, w które ta sierść, te włosy nie wejdą. Bo zobaczcie, tutaj już jest takie płótno i obawiam się, że sierść Lunki by w to weszła i potem trudno ją wyciągnąć. Więc ja muszę mieć takie puchate poduszki. Ta jest przepiękna, słodka. No i mi bardzo spodobała się ta patera na ciasto. Jest taka, no elegancka, ale z drugiej strony pasuje do wnętrz takich jak moje. 65 zł, myślę, że niedużo. No i na pewno podoba mi się ta czerwona wielka choinka, tylko nie wiem, ile ona kosztuje. Muszę się zorientować.
Nie dałaś rady się oprzeć magii świątecznej. <laughs> Pięknie będzie. Ile wydałaś?
140 zł. Patrz, jakie fajne prezenciki.
To naprawdę mało. W ogóle fajne to są rzeczy.
Też ładne. No już pokazywałam właśnie.
Naprawdę.
Ja bardzo dawno w Bodzio nie byłam, ale jestem zachwycona i widzę tutaj dużo stolików, dużo krzeseł.
No. Będziesz odwiedzać.
A wiesz, już teraz takie drobne zmiany po tych 5 latach.
Mhm.
Już mi się chce po prostu.
Ja rozumiem, rozumiem.
Tam na górze taka fajna konsola była. Och, no nie no.
Ta taka szeroka drewniana?
Tak.
No, też ją chciałam, ale nie miałabym gdzie jej dać. Jednak mam za małą przestrzeń, ale ogólnie no konsola przepiękna.
Aha. Te stoliki takie fajne, o, na tym słupku takim.
No, no.
No super.
I na pewno w przyszłym roku wymienimy krzesła te w jadalni i na pewno przyjdę po nie tutaj, bo ceny są naprawdę konkurencyjne.
Mhm. No i możesz sobie wszystko wybrać, znaczy wszystko. Są tam różne warianty. Kolory nóżek w kanapach i tak dalej. Są rzeczy do zmiany. Nie wiem, na ile można modyfikować nóżki w krzesłach, no ale na przykład z tego, co słyszałam, to są właśnie jakieś takie rzeczy, malutkie elementy, które gdzieś tam można pod siebie dopasować.
Aha! No.
No ale to trzeba oczywiście zawsze podpytać kogo tam, kogoś w sklepie, czy jest taka możliwość akurat w tej opcji, czy nie ma, nie?
No, no.
Słuchajcie, tam, tadam, mam drzwi do łazienki! <laughs> Ja nie mogę. Jak to się otwiera? Jak ja mam to otworzyć? Co ja mam z tym zrobić? Jak ja mam wejść do tej łazienki? No jak? Jak ty to zrobiłaś? Jak ty to zrobiłaś?
Jezus, bardzo łatwo, dziecko.
No, jak? No? Wow! Zaimponowałaś mi.
Więc jestem pierwsza.
Co? Jest ładnie. Moja reakcja na moją prawie skończoną łazienkę. Dobra, drzwi są piękne. Zgaszę światło. Wow, ale mam piękną łazienkę! Wow.
Paulina robi już test wanny.
No, krasa. Tylko w tą stronę będzie lepiej leżeć, ale w tą będę miała ładniejszy widok.
No. Ale tu
No, to się położę.
to tak nie zadziała chyba. To tak nie zadziała.
Ale w tą bym miała ładniejszy widok.
No. Ale albo półki, albo...
Albo pogoda. Kuchnia już też wygląda <laughs> inaczej niż wyglądała. Było tutaj wyrównywanie ścian. Przed chwilą, no kilka minut temu we vlogu, w rzeczywistości kilka godzin temu, mówiłam wam, że ja piję kawę z mlekiem owsianym, a mama pije kawę z mlekiem takim standardowym, ale to nie do końca jest takie standardowe mleko, bo jest to mleko świeże w butelce. I właśnie idziemy do Lidla po to mleczko, bo tylko w Lidlu ono jest.
Bo tylko w Lidlu.
O, może choineczkę byś sobie kupiła przed domek. Chciałaś w Obi, a tu masz 8 dych, proszę bardzo.
Bo ja chciałam takie maluteńkie do mieszkanka, tylko nie przed dom jeszcze.
Aha. Aha, ja myślałam, że ty przed dom już kupujesz.
Nie, co?
Takie coś chciałaś? Aha.
Tylko że bez tego.
No, rozumiem, tylko mała choinka.
I nie takie jasne, tylko takie ciemne.
Okej. No to tu są.
Ale te są takie małe jakieś.
Za małe.
Zawiódł.
Okej. Wcale nie tak łatwo ci dogodzić. A zastanawiasz się, po kim to mam.
Się nie zastanawiam przecież.
Oczywiście nie mogłyśmy wyjść z Lidla tylko z mlekami. Kupiłyśmy jeszcze kilka innych rzeczy, ale jest, mamo, jeszcze jeden sklep, który chciałabym odwiedzić i jest to sklep spożywczy. Bardzo chciałabym, żebyśmy pojechały do Aldi, bo są tam frytki, które podobno smakują jak frytki zakręcone z McDonalda.
A co jest ważne?
I chciałabym sprawdzić, czy tak jest.
A musimy to zrobić dzisiaj, bo dzisiaj mamy jeszcze dużo rzeczy do ogarnięcia.
No jak damy radę dzisiaj, możemy w inny dzień, no wiadomo, nie?
No.
Jesteśmy z mamą w aucie i słuchajcie, przypomniało mi się coś, bo akurat w Antyradiu leci piosenka, którą dodałam do posta ślubnego. They call me the Wild Rose. Dodałam tą piosenkę.
Kylie Minogue i Nick Cave.
<laughs> Dodałam tą piosenkę do posta ślubnego. I żyłam w zupełnej nieświadomości tego, jaki jest teledysk do tej piosenki oraz o czym dokładnie jest ta piosenka. Bardzo podobał mi się intro, wstęp do tej piosenki. Były przepiękne skrzypce, tak mi się to wydawało, wiecie, takie romantyczne, taka ballada o miłości, ale taka sensualna. I pierwsze słowa, coś tam, tak, melodia przepiękna, przepiękna, chwyciła mnie za serducho.
Melodia piękna, nie?
Do tego początek, oni nazywają mnie dziką różą, gdy tylko ją zobaczyłem, gdzieś tam w blasku słońca, wiedziałem, że to ona, coś tam, coś tam. I mówię sobie, no romantyczne, nie? I dodałam to do posta ślubnego. I słuchajcie, wydaje mi się, że nie tylko ja nie wiedziałam, o czym jest ta piosenka i nie tylko ja uważałam tą piosenkę po prostu za piękną, bo pod postem jest bardzo dużo lajków i bardzo dużo komentarzy, że pięknie, romantycznie, sexy, bla bla bla. Aż pewnego dnia, chyba 3 dni po publikacji posta, wstaję z rano i patrzę na komentarze, a tam dziwny wybór jak na post ślubny. Czy ty wiesz, że ta piosenka jest o tym, że stalker zamor jakąś młodą dziewczynę? I ja powiedziałam, ale w to XD. <laughs> Nie wiedziałam, co, naprawdę, naprawdę nie wiedziałam, co mam zrobić z tym postem. Tak spanikowałam na początku, jak zobaczyłam ten komentarz, że mówię, nie, no nie wierzę, po prostu to jest totalnie w moim stylu, nie? Po prostu to jest kwintesencja mnie.
A wystarczyło, żebyś zobaczyła teledysk do tej piosenki.
Ale kto tak robi? Kto tak robi,
No moje pokolenie.
że dodaje do posta piosenkę i najpierw sprawdza, o czym jest ta piosenka i jaki jest do niej teledysk? Czy ty dodając teledysk, piosenkę do jakiejkolwiek rolki, wcześniej oglądasz teledysk?
Nie. Nie, bo ja też miałam jakąś wtopę z IGS-em, nie?
No właśnie. Tak?
No, co żeście się ze mnie śmiali, że ja dałam jakąś piosenkę, bo coś tam wstaje słońce, jesteś pełna energii, coś tam, no.
Tak. Tak, tak, jakąś, tak. Kawusia, tam była kawusia, coś tam. No i to była taka blokowa piosenka.
Też było.
No także post dalej jest, możecie go dalej zobaczyć, tylko już mi nie piszcie, o czym jest ta piosenka, bo już wiem. Nawet pisałam, słuchajcie, do supportu Instagrama. Czy ty to w ogóle... A, gdzie ona jest? Mam o. <laughs> Chciałam powiedzieć, że mam zniknęła. Już myślałam, że ktoś cię ukradł. Ja w ogóle, mamo, pisałam do supportu, nie uciekaj mi, ja wiem, że już dekoracje świąteczne, ale daj mi dokończyć.
No!
Pisałam nawet do supportu Instagrama, żeby zostawili post, ale usunęli piosenkę.
No.
I wiesz, że oni tak nie mogą zrobić?
No.
Nie potrafią tego zrobić? No. Serio. A już wykupuję ten meta coś tam i płacę im co miesiąc.
No!
I nie mogą, nie mają takiej możliwości, żeby to zrobić.
Jakie dziwne.
Bez sensu. To za wsparcie twórcy. <laughs> Ja tutaj zrobiłam wielką wtopę życia i potrzebuję usunąć piosenkę i nie mogę.
No.
<laughs>
No. Bez sensu.
Bez sensu. No dobra, ale jesteśmy teraz w sensownym sklepie. Rojek Dekor. I kupujemy dekory świąteczne.
Dekory. Świąteczne. Dzisiaj jest dzień zakupów, ewidentnie. Matka wyrwała się z domu, poszła na sklepy.
Dzień jak co dzień. Żeby zajechać do Aldi po frytki, oczywiście nie ma czasu, ale do Rojek po dekoracje jak najbardziej.
Trzeba wziąć.
<laughs> Jak najbardziej. Czy ty wiesz w ogóle, czego nie masz i co potrzebujesz kupić?
Nie. To zawsze spontan.
Spontan. Okej. Naprawdę mają tutaj bardzo duże dekoracje i jestem pod wrażeniem, że te ceny, jak na, wiecie, wielkość tych aranżacji, nie są wcale duże. 250 zł za taką postarzaną ciufcię z różnymi elementami w wagonikach. Fajnie to wygląda. Naprawdę. Mi się w tym roku podobają takie święta w stylu Ralph Lauren. Takie auto super tutaj wygląda. Fajnie, fajnie. Mamo, widzisz, mówiłaś, że grzybki wcale nie są świąteczne. Proszę bardzo. Świąteczne grzybki. Proszę bardzo. I zobacz, ile ich. O, zobacz, to jest w ogóle coś dla ciebie. Skrzat i grzyb.
I choinka.
Skrzat, grzyb i choinka. To jest po prostu aranżacja dla ciebie. Dziwię się, że w to jeszcze nie poszłaś.
Kupujesz coś?
Miałam jeszcze nic nie kupować do mieszkania, ale ja chyba kupię coś. I wydam dużo kasy. Nie spodziewałam się, że wydam tyle kasy na poszewki, ale zobacz, jakie one są piękne.
To wygląda jak mój sweter.
Mhm.
One wyglądają jak dziergana.
Ładne. Ładne.
50 zł. Jedna. Ale jest naprawdę ładna.
Co ci powiem?
W życiu nie miałam chyba tak drogiej poszewki na poduszkę.
Ładna.
Ale warto. Ale chyba warto. Naprawdę, bardzo ładna jest.
Skoro ci się podoba, to warto. Nie, są ładne. Ja ci powiem, że gdyby nie to, że nasze psy mają dużo sierści i w naszym domu to po prostu nie zdałoby egzaminu, bo ta sierść by weszła tutaj w tą nitkę, no to też bym takie miała.
No nasze nie mają. Mamy już wybrane krzesła do stołu jadalnianego i mamy już wybraną rogówkę, więc wiem, w jakich to wszystko będzie kolorach i uważam, że one będą nam pasowały i będzie to wyglądało tak klimatycznie.
Przytulaśnie.
Przytulaśnie, no. Tylko zastanawiam się, czy wziąć właśnie jedną taką i jedną taką, czy na przykład dwie takie i jedną taką. Jak to kompozycyjnie, wiesz.
Nie wiem.
Bo wiesz, może być tak, że mi się nie uda kupić znowu, nie? Trzeciej na przykład, jakbym tu... Po prostu, no.
Wróciła, no. To weź dwie i jedną i zobaczysz, jak to ci leży. Wyglądają fajnie, gdy są dwie różne.
No.
Wygląda to fajnie, więc weź jedną taką, jedną taką.
Okej.
I wystarczy.
No i git.
Nie mieszaj. Nie mieszaj sobie w głowie.
Ja nie mieszam, ja chcę to kupić. Chcę więcej. No co ja wam powiem, mama Kasia w swoim świecie. <laughs> Chciała do Obi po choinki, jesteśmy w Obi, kupujemy choinki. Ale nie widzę, że jesteś zadowolona. Widzę twój stres na twojej twarzy.
Bo nie ma dużego wyboru takich małych. To jest albo taka maleńka, albo taka duża, a ja potrzebuję taką pośrednią też.
O nie.
I nie i to mnie jest to.
O nie. Czyli mogłaś mieć tą z Lidla. Widzisz.
Ja wiedziałam, że tutaj w Obi będzie taki wybór, bo zawsze był. I nie wiem, właśnie, tak się troszkę zmartwiłam, bo to taka maleńka, to taka duża, a potrzebowałabym jeszcze taką pośrodku. No i to mnie tak zestresowało. Ale ogólnie jest git. Ogólnie jest dobrze.
Wytrzymasz tą presję choinkową.
Na pierwszy rzut jest okej. <laughs> Będą kolejne. Być za skrzat, ale to w przyszłym roku.
Dlaczego nie w tym?
Bo w tym roku jeszcze ze skrzatami muszę się pożegnać. Nie mogę ich tak po prostu odstawić.
No to wystaw sobie tylko 3 na przykład, nie? I taką choinkę.
Nie, bo albo, albo. Nie, tu nie ma środków. Tu albo, albo.
A co pisali widzowie o skrzatach?
Nic nie pisali, ponieważ wszyscy skupili się na pisaniu nam komentarzy, dlaczego lubią święta. <laughs> Zobaczcie, jakie ładne Zobaczcie, jakie babki.
Bambki.
<laughs> Chciałam zrobić replay. Chciałam to nagrać dobrze.
Nie, nie robi się tak. Vlog jest tu i teraz, wiesz.
Zobacz, jakie ładne bombki znalazłam.
Szczerze. Bumbki.
Aj.
O, widzę, że ożyłaś. 2 sekundy temu nie miałaś takiej miny, jaką masz teraz. Mama wróciła do żywych. Fajnie, świąteczna magia ją ożywiła.
Zobacz, jakie piękne bombki, ale czy będą pasować mi do choinki?
No będą.
Nie, no będą. Zobacz, jak się to wszystko pięknie komponuje.
No pięknie, pięknie.
O, jak pięknie, pięknie. O, widzisz, jaki zestawik?
No, ta mi się podoba. Taka welurowa, no.
Ta też, no. Ładna jest, no.
No. Zrobimy test. Czy ty dalej lubisz krasnale? Podejdź tutaj i zobacz, czy coś do nich czujesz. Czujesz coś do nich? Nie. Nie czujesz nic do nich. Okej. To sprawdzamy kolejne krasnale. Na pewno tu gdzieś jeszcze będą. Chociaż w ogóle jest dużo mniej krasnali w tym roku. Po prostu nie ma krasnali za bardzo.
No.
O, tam jest ten duży, którego kiedyś chciałaś kupić. Chodź. Chodź, spójrz mu w oczy. On nie ma oczu. <laughs> Spójrz mu w oczy. <laughs> I co? Czujesz do niego pociąg?
Nie. Teraz większy pociąg czuję do tych choinek. Totalnie.
To idź za ciosem. Ja tu proszę bardzo, robię zakupy do mieszkania, a moja mama co? Świąteczna dziewczyna. Idziemy do Tediego, do Teddy, sklep Teddy, po torby na wasze prezenty. Na te 3 kalendarze, które do was wyślemy. Dzisiaj będziemy je pakować, więc idziemy po rzeczy, których nam brakuje do ich spakowania. Wybieramy torbę. Ta w sumie chyba najbardziej nam tak wielkościowo pasuje. Wydaje mi się, że te będą serio spoko. No i mamy świąteczną kratę. <laughs> Znalazłam też naklejki, żeby zrobić wam kalendarz. I będziemy produkty, które wam damy, pakować w takie białe torby. No i każda torba będzie miała swój odpowiedni numerek. Patrz, jakie piękne. Akurat pasują ci do swetra.
No. To mam ubrać czy co?
Myślę, że ci się spodobają. Skoro masz taki sweter, to ja myślę, że dasz lajka.
Ale inny splot, inny splot.
<laughs> Sorry, nie znalazłam takiego samego.
Nie no, ładne, ale co do salonu?
No.
Elegancko, no nie wiem, jutro możemy już nałożyć, nie?
Nie, no bo ja stwierdziłam, że jak już znamy kolory...
To już można kupować wszystkie dodatki.
Nie, nie wszystkie. No,
Poduszki.
Takie, które się akurat spodobają.
takie, tak, no, bo ja właśnie nie robię, wiesz, żeby iść na ilość i tak, że przepadzi ta czy coś. Ja, jak coś mi się spodoba, przemyślę, to wtedy mogę wziąć. Akurat robię ogólnie bardzo odpowiedzialne zakupy, muszę przyznać.
Tak. Będzie pasować do rogówki.
No, fajne, nie?
No.
Ale serio, takie porządne.
A to gdzie kupiłaś?
W Rojku.
Ale widzę, że Kevin się tak cieszy z tych poduszek.
Serio? No.
A wiesz, ile kosztowały?
No to może jak się cieszę, to nie mów. Nie wiem.
<laughs> Ale myślisz, że serio się cieszy?
Tak jak każdy chłop się cieszy z poszewek.
To jak każdy facet.
No ale, a potem mówisz, o jak fajnie, przyjemnie.
No tak, no.
I zawsze tak jest.
No nie wiem, ale to mam obstawiać ile bym dał?
No?
3 dychy za jedną.
Dołóż.
5 dych.
No. 5 dych za jedną, stówkę za dwie.
No ale takie porządne czuć, no.
Co nie? O, fajnie. No i fajnie. A ta jest twoja.
Proszę.
Ta jest z Bodzio.
Ja dałam 13.
No, ta jest z Bodzio, nie?
Ja dałam 13.
No ale też fajna. Też porządna.
No ale widać różnicę.
No i inna to jest po prostu, no inna. Kupiłam tą cotton candy, którą nam polecali.
O, jaka fajna próbka.
O to jest penseta. <laughs>
A to co?
I próbeczki jakieś.
Brus ma dziwnie, bo wszystkie wyglądają jak czarne, nie?
No.
Bez sensu.
Znaczy, to się nie zgadza z tym, co jest na próbniku w sklepie, a pewnie jeszcze inne będą.
Na tym, no. A tego nie mieliśmy? Nie kupiliśmy go w końcu, ten beżowy?
Rajską plażę kupiliśmy.
No, idzie nice?
Nie wiem.
No. A chcesz wszystko w jednym kolorze, czy pomieszać?
Nie wiem jeszcze. Ja chcę w ogóle zobaczyć, jak one wyglądają na ścianach. Bo dzisiaj było już pierwsze podejście do farb, do próbników, ale no żadna, muszę przyznać, mnie jakoś za bardzo nie urzekła. Ale już wiem przynajmniej, czego na ścianach nie chcę i w co powinnam pójść, więc mamy różne jakieś takie bardzo jasne odcienie i zobaczymy, która nam siądzie najbardziej. No. Obiecany kalendarz!
Idę do... Co?
Obiecany kalendarz. Powiedziałyśmy wczoraj, że będą 4 i doszedł do nas.
Tak jest. Jakiego kalendarza nam brakowało wczoraj?
Jestem ciekawa, czy się widzowie spodziewają, o co chodzi. To już jest tradycja, naprawdę. Tradycyjnie kalendarz. Od marki. Tu, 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 tu.
Do dom, do dom, do dom, do dom. <laughs> Do dom, do dom, do dom. Dom, dom, dom. Ale ładny.
No pokazuj go. No jak zawsze. Piękny jak zawsze kalendarz Krukam.
Z okienkiem 0 to jest chyba, nie, była chyba jakaś marka, która dawała 25 okienko właśnie.
Była takie, które dawały 25, ale nie wiem, czy było 0. Czy w The Body Shopie było 0?
0. Chyba 25.
Czy 0 było? Nie wiem. Ale my mamy Vlogmasa 0, a Krukam ma zerowe okienko. <laughs> O, okej, czyli ty dzisiaj masz zdrowotnie. Bo ja mam, słuchaj, Bourjois I ja mam Ferrero Collection, a ty masz Mixit i Krukam. Chociaż w tym Mixicie wczoraj te precle w karmelu, muszę przyznać, że jak zgasiła się kamera, to ja jeszcze z 5 takich precelków zjadłam. Cudne, naprawdę. Bardzo dobre było. Aż jestem ciekawa, co będzie też dzisiaj. Dzisiaj mamy drugi dzień grudnia, nie? No tak, krzyczałam, że 22 dni do świąt.
Kochani, w okienku 0 w kalendarzu od Krukam było ciasteczko z pastą laskową, kakao i białą czekoladą, czyli takie ciasteczko na raz.
No proszę. Oni za każdym razem zaskakują, bo oni w tych kalendarzach mają takie cudowne, wyjątkowe te rzeczy, naprawdę.
Tak. Ja pamiętam, że chyba w zeszłym roku było ciasteczko z pistacją i ono było takie pyszne.
No oni naprawdę tak wymyślają, takie mają super pomysły. Tutaj mamy Raffaello.
Ach, uwielbiam owsianki od Krukam. Uwielbiam i mamy tutaj owsiankę jabłkowo-cynamonową. I to są okienka zaległe, kochani. A teraz sięgam po okienko numer 2 i to jest okienko takie prawidłowe na dzień dzisiejszy. I mamy tutaj pastę migdałową. Krukam specjalizuje się w różnego rodzaju pastach.
Bosko. A w okienku numer 2 w Bourjois był błyszczyk. I to naprawdę bardzo, bardzo ładny kolorek.
I tak się mieni, widzę.
No, naprawdę ciekawe. Odcień 04 Popular Pink.
Dobra, aha, czekaj, bo ja tutaj nie wiem.
Musisz to położyć, bo tu są, widzisz, ja jeszcze ich nie pozbyłam się ich.
Aha.
O, no i zawsze ta szata graficzna też na tych wszystkich rzeczach jest taka piękna, dopracowana.
Dobra. Dobra, dodam. Co jest w okienku numer 2? A jaki masz, Raffaello, dzisiaj?
Raffaello.
Mixitkę mango.
O, proszę bardzo. W sumie marka Mixit też jest z nami prawie, że od początku naszego działania w internecie.
Tak, z marką Mixit miałyśmy chyba pierwszą współpracę reklamową, a jeżeli nie pierwszą...
Nie pierwszą. Nie pierwszą, na pewno nie pierwszą, ale jedną z pierwszych.
Tak.
Pamiętasz te słynne Get Ready do szkoły? No bo to właśnie Mixit chyba zrobiliśmy Get Ready do szkoły.
Nie. Aha, tak, tak, było.
Nie wiem, czy to w ogóle dźwięk miało, to po prostu był mój poranek nagrany z płatkami.
Tak, tak, było, no.
No, crazy.
No i tyle na dzisiaj, kochani.
Fajnie, sentymentalnie. Z Bourjois też współpracujemy od lat.
Tak.
Z Ferrero chyba jeszcze nie miałyśmy współpracy.
Nie. Nie. Z Krukam też miałyśmy współpracę. Także
Poza tym Krukam to rodzinna taka zaprzyjaźniona firma.
tak, <laughs> tak.
O.
Ponieważ właścicielką tej marki jest nasza sąsiadka, nasza była sąsiadka, bo najpierw ona się wyprowadziła, bo wyszła za mąż, a potem my.
A później my.
No.
Wynosiła mnie przez dzieciństwo moje.
Tak. Tak.
No, fajnie. Także fajnie. Fajnie, dziękujemy bardzo wszystkim za to, że byliście z nami w tym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam on podobał. Czy my teraz ogłaszamy zwycięzców, czy jutro?
Zrobimy to jutro, kochani, bo jest już naprawdę bardzo późno. Materiału mamy już bardzo dużo i szczerze
Trzeba to po prostu montować.
powiem, ja przeczytałam tylko połowę waszych komentarzy, a nie chcę tego zrobić na łapu capu.
Mhm.
Chcę naprawdę przeczytać, ty pewnie też zresztą.
No tak, no bo mamy do wybrania 3 osoby, nie?
Mówię tak, tak, chciałabym, żeby faktycznie ktoś, kto nas właśnie zauroczy w jakikolwiek sposób, dostał od nas kalendarz adwentowy, żeby to nie było jakieś losowanie, żeby to nie było takie, nie wiem, ale żeby to nie było takie, wiesz, nieprzemyślane, o tak.
Nawet nie możemy losować. Chcesz, żeby nie umknął ci żaden komentarz. Chcesz być dokładna.
Dokładnie <laughs> tak.
Okej. Ja też chcę być dokładna, a jestem już, muszę przyznać, zmęczona.
No.
Ja wiem, że większość dnia to chodziłyśmy po sklepach, w sumie się okazało.
Ale to też jest męczące.
Ale jestem strasznie zmęczona, jeszcze jakbym była cały dzień w pracy.
Ja też.
Trochę byłam, no bo vlogmasa robiłyśmy.
No.
Ale kurde...
Musiałyśmy pamiętać o tym, żeby w tych kluczowych momentach ten aparat wyciągnąć.
No ja się też starałam, nie wiem jak ty, no ja się po prostu starałam, żeby było też fajnie, nie?
No ja wiem.
Ciekawie.
Ja też się starałam.
No. Więc cały dzień byłam taka na obrotach, a teraz jestem zmęczona.
No.
No.
No i kończymy, kochani.
Jutro zrobimy te kalendarze dla Was, kończymy ten odcinek. Dziękujemy, że byliście z nami. Widzimy się jutro o godzinie 6 rano.
Pa, pa, kochani.
Dołączycie do skarpetkowego challenge'u. Komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie. A ty nie pokazałaś?
Pokazywałaś? Ja nie pokazywałam, ale pokażę teraz, bo mam, więc mogę.
Tak, z rana.
Mam Mikołaja.
Ma, potwierdzam. No to pa, pa.
Pa!